Witam wszystkich w tym krótkim odcinku, w którym pokażę, jak tam produkcja wyszła w miesiącu czerwcu. A więc tak, zacznijmy od zużycia grzałki w czerwcu. Średnia mi wyszła siedem kilowatogodzin, z tym, że tu gdzie są zera, tutaj akurat przepalałem w piecu, żeby go wysuszyć od środka po prostu, i tutaj mnie nie było w domu, więc woda nie była ogrzewana. Klimatyzacja chodziła dwa razy, raz chodziła i zjadła jeden przecinek cztery kilowatogodziny, drugi raz po dwóch tygodniach prawie zero przecinek sześć kilowatogodziny, bo jeszcze nie było takich upałów. No a produkcja ładnie w czerwcu dziewięćset osiemdziesiąt kilowatogodzin. I tu jest najciekawsze, że pobór wyszedł mi najmniejszy, z, z, odkąd sobie to zapisuję. I tutaj pobór miałem sto siedem kilowatogodzin z sieci, wysłałem siedemset osiemdziesiąt pięć. Zużycie w domu miałem sto osiemdziesiąt osiem kilowatogodzin i w sumie zużyłem trzysta dwie kilowatogodziny na grzałki, klimatyzację i dom. Autokonsumpcja w tym miesiącu nisko, bo tylko dwadzieścia procent, bo te grzałki tam nie chodziły przez chwilę, przez chyba dwa tygodnie. No i co mnie najbardziej cieszy, to nadwyżka przekroczyła próg tysiąc kilowatogodzin, które się wykorzysta w zimie na ogrzewanie. Mam nadzieję, że w sierpniu złapię próg tysiąc czterysta, tysiąc pięćset może kilowatogodzin by się udało nadwyżki. I później już we wrześniu to raczej nadwyżki już nie będzie tak przybywało, tylko będzie we wrześniu może jeszcze nie będzie ubywało, ale październik, listopad już będzie ubywało, bo już ogrzewanie się włączy, klimatyzację. I mam nadzieję, że do grudnia przynajmniej ogrzeję klimatyzację. I jeszcze mam plan włożyć dwie grzałki w grzejniki w łazience, więc zobaczymy, jak to będzie po pierwszym roku, y, użytkowania. Tak więc w tym odcinku to będzie na tyle. Jeśli kogoś ciekawi taka tematyka, może zostać dłużej na kanale, bo będę robił mini off-grid na wypadek wyłączeń prądu, więc może będą jakieś ciekawe pomysły.
Także w tym odcinku to będzie na tyle. Do następnego, na razie, cześć.